To od tego. Kiedy Gecik mówi, że nie oglądał Dragon Balla, bo nie lubi, e, bo nie lubi lektora. A ja cię nie... <laughs> A ja cię nie...
Nie, ja powiedziałem, że nie lubię lektora, tylko ja powiedziałem, że ogólnie Dragon Balla nie oglądałem, po prostu nigdy jakoś nie było po drodze, żeby znaleźć go na kanale jakimś.
A ja nie lubię ciebie, ja muszę cię tolerować. Ale po chwili, kiedy mówi, że czytam mangę, <laughs> szanuję cię, Geciku. Dobrze. E...
Oczywiście, Barek Marcin, Barek tam, gdzie zawsze, wszystko klasyk.
Gecik, e, Git, Gecik, Gicek, G...
A to jest, to jest sobie o pisowni.
Grecik, Grecik. <laughs> No to jak, to, kim dzisiaj jesteś?
Ja jestem gecikiem no, normalnej pisowni. Czyli z literami.
No nie, to jest dobre. Widzisz, rozmiar to nie wszystko mniejsze albo mocniejsze, to dwa lata przed bitwą o Jawi, pozdro dla kumatych. Yes! Rozkaz, rozkaz, nie Roger, Roger. Droidy są urocze. Gecik, czytaj. Po kolejny.
Nigdy żadnej magii nie, <laughs> nie czytałem jakby.
Hmm?
Równościowcy, wolność.
Dawaj z awatara mema. Czytaj.
No czytam, widzę. Równościowcy, wolnościowcy. Pięknie.
Ten Korwin zawsze na propsie. Eee, a jak, jak, a jakaś czaska, kurna, znowu mi laptop ścina. A, przed, e, przed, e, a przecież kupiłem model z większym dyskiem. Gecik, widzisz? <laughs> Rozmiar to nie wszystko.
Lepszy, mniejszy SSD niż większy HDD.
Oj, tak. Chociaż tutaj chodziło o co innego, Gecik.
Wiem o co chodziło.
Mmm, coś dla ciebie.
To. Może bym zjadł, ale tak du dużo naraz słodkiego też nie lubię.
Rick Sanchez w wymiarze bo bo bo. Yes. A, internet Gecika po live. To powinien jeszcze Mar Marcin ten e, zrobić tak naprawdę tego mema.
Tak, tak, ale Marcina nie ma niestety.
I to byłby złoto. Mema to byłoby wtedy złoto.
Marcin na wakacjach.
Brawo Gecik, <laughs> świetnie ci idzie.
Rel. Rel.
Oj tak, to jest srebro. Mm, Kiedy z, e, zjebała się właśnie zamieniła się w górę, przyniosł się do <laughs> ryjącego Brytanimę. Okej. Takie, okej. Ja robię, e, robiące lewy kontrol, lewy, e, lewy kontrol C plus C, lewy kontrol plus V w ogóle tłumacząc, aby sprawdzić co wchodzi z Orciewą pisze.
Tak, to ja też to, ja też to, ja też napisałem w Google tłumacza, to tak samo zrobię.
<laughs> Tak, to prawda. Nikt, ten, ten może... <laughs> Jestem kotem i chuj. Jest, jest kotem i chuj. O, jakiś filmik.
Tak, Jinoro. To najświętsze miejsce w południowej świątyni powietrza.
Nie, nic, nie lubię.
Gej!
Gej?
No, no kurde, seks to nie znaczy, że nie rozumiem. Kurde, ludzie.
Ja ostatni live, ten, kiedy ktoś do moderatora, kiedy ostatnio wspierającego moderator, co mnie to, co mnie to, ja do tego pracuję.
A czyli ja rozumiem, czy ja rozumiem, że ten, bo jeszcze raz do pewnego miana, czyli, czy ten, czyli jak G- to już nie jest seks, to tak? Bo to, to tak z tego tego wynika.
Dowiesz się w swoim czasie. Okej, no to skończyliśmy. Tak.